Freelancing od jakiegoś czasu staje się coraz modniejszy, chociaż wciąż kojarzy się z czymś gorszym. Gorszą formą zarobku niż praca etatowa, gorszym podejściem do obowiązków czy gorszą jakością wykonania pracy. Pracuję jako freelancer już ponad 15 lat, oczywiste więc jest, że ta forma zatrudnienia ma dla mnie więcej zalet niż wad. Jednak jak to wygląda od strony pracodawcy? Przyjrzyjmy się razem, jakie są wady i zalety zatrudnienia freelancera. Cześć! Słuchasz podcastu Dobry Projekt, Silna Marka. Dowiesz się z niego, dlaczego dopasowana oprawa wizualna będzie wsparciem dla Twojego biznesu i jak może zwiększyć jego wartość. Dam Ci praktyczne wskazówki, jak przygotować się do współpracy z grafikiem, aby nie zwariować, nie stracić czasu i pieniędzy, a otrzymać idealny projekt. Bo mocno wierzę, że przy dobrej współpracy obu stron mogą powstać nadzwyczajne koncepcje, które sprawią, że Twoja marka stanie się silna graficznie. Zapraszam do słuchania. Sylwia Sitkiewicz. Kim w ogóle jest freelancer? To osoba, która nie jest zatrudniona na stałe w Twojej firmie, co nie znaczy, że nie ma etatu gdzieś indziej, specjalizująca się w danej dziedzinie i realizująca konkretne zlecenia za konkretną kwotę. Nie bez przyczyny freelancerów nazywa się wolnymi strzelcami, bo sami decydują o czasie i miejscu pracy. Najczęściej pracują zdalnie i nie mają sztywnego grafika, co może sprawiać złudne wrażenie, że pracują 24 godziny na dobę. Zawodów, w których możesz spotkać freelancerów, wbrew pozorom jest dość sporo. Najpopularniejsze z nich to grafik. To najczęściej wymieniany zawód, który wykonują freelancerzy. Rzadko spotyka się firmy, oprócz agencji reklamowych, a i tu się to zmienia, które zatrudniają grafika na etat, ponieważ nie potrzebują takich usług ciągle. Programista. Zapotrzebowanie na tego typu usługi wciąż jest duże, dlatego spora część koderów decyduje się na freelancing, bo to daje im elastyczność i możliwość pracy nad różnymi projektami. Copywriter to osoba, która zajmuje się tworzeniem tekstów reklamowych i marketingowych. Podobnie jak w przypadku grafików, firmy raczej nie potrzebują takich usług na stałe i wolą zatrudniać freelancerów w miarę potrzeb. Wirtualna asystentka czy wirtualny asystent to osoba, która będzie pracowała dla Ciebie zdalnie, wykonując zadania wspierające Cię w Twoim biznesie. Poprowadzi korespondencję e-mailową, skoryguje tekst na Instagram, a nawet wykona proste grafiki. Wszystko zależy od Twoich potrzeb i kompetencji danej osoby. Inne zawody, w których możesz szukać freelancerów, to tłumacze, fotograficy, korektorzy, księgowi, architekci, trenerzy personalni, trenerzy motywacyjni lub dietetycy.
Freelancing staje się coraz popularniejszy, bo elastyczność, którą oferuje ta forma zatrudnienia, jest atrakcyjna zarówno dla samych freelancerów, jak i dla pracodawców. No dobrze, wstęp mamy za sobą, ale pojawia się pewnie pytanie. Dlaczego w ogóle warto zatrudnić freelancera? Czy takie rozwiązanie może być lepsze od zatrudnienia kogoś na etat? Porównajmy zatem te dwie opcje. Punkt pierwszy. Koszty. Zatrudniając pracownika na etat, musisz ponieść wszystkie koszty związane z umową o pracę. Składki ZUS, ubezpieczenie zdrowotne czy płatny urlop, chorobowe, dodatki, premie, szkolenia itd. Dodatkowo musisz zapewnić mu stanowisko pracy, sprzęt i zakupić licencję na programy lub subskrypcje. Jeśli chcesz, by twoi pracownicy podnosili swoje kwalifikacje, również powinieneś im to zapewnić, płacąc za szkolenia czy kursy. Większość tych kosztów odpada w przypadku, gdy zatrudniasz freelancera. Po pierwsze, robisz to tylko wtedy, gdy naprawdę masz taką potrzebę i nie ponosisz więc kosztów związanych z ZUS-em czy ubezpieczeniem zdrowotnym. Są pewne niewielkie wyjątki, o których opowiem Ci w kolejnym odcinku. Po drugie, płacisz tylko za konkretny wynik, a nie opłacasz pracownika bez względu na obłożenie pracą. Dodatkowo odpadają wszystkie koszty związane z wyposażeniem stanowiska pracy, zakupem licencji na programy oraz szkoleniem się i podnoszeniem kwalifikacji. Wszystko to freelancer organizuje we własnym zakresie. Co więcej, w umowie powinna być zawarta klauzula o legalności oprogramowania i środków, które freelancer wykorzystuje w swojej pracy. Nie chcesz chyba popierać piractwa, nawet nieświadomie, lub mieć kłopotów związanych z bezprawnym użyciem jakiegoś zdjęcia lub fontu, prawda? Formalności. Zatrudnienie kogoś na etat wiąże się z długoterminowymi zobowiązaniami, co w przypadku niewielkich lub sezonowych projektów może być nieopłacalne. Nie zwalnia cię to jednak z przejścia całej ścieżki formalnej związanej z utworzeniem i obsadzeniem etatu. Konieczne jest również prowadzenie dokumentacji pracowniczej i przestrzegania przepisów prawa pracy. Ponadto rozwiązanie umowy z pracownikiem etatowym może wiązać się z dodatkowymi kosztami, np. odprawą. W przypadku zatrudnienia freelancera, zwłaszcza prowadzącego własną działalność gospodarczą, ścieżka formalności jest zdecydowanie krótsza i mniej skomplikowana. Nie musisz martwić się całą papierologią związaną z kadrami, wystarczy tylko umowa, czasem zgłoszenie do ZUS i wystawienie PIT-11, co zapewne i tak robi za ciebie księgowa. Prawa pracownika w rozumieniu kodeksu pracy też właściwie cię nie obowiązują, chociaż nie znaczy to, że zatrudniając freelancera nabywasz kogoś gotowego ci służyć 24 godziny na dobę.
Słuchasz podcastu Dobry Projekt, Silna Marka, a ja nazywam się Sylwia Sitkiewicz i od prawie 15 lat projektuję grafiki dla klientów, którzy chcą więcej niż przeciętność. Dzięki mojej pracy marki otrzymują nowe, świeże wizerunki, a biznesy rosną w siłę. Jeśli i Ty potrzebujesz takiego wsparcia, skontaktuj się ze mną mailowo na adres sylwia@creojungle.pl lub zostaw komentarz pod odcinkiem. Punkt trzeci. Elastyczność i dostępność. Twój pracownik jest dla Ciebie dostępny tylko w wyznaczonych godzinach i miejscu. Freelancer jest bardziej elastyczny, bo to on wyznacza sobie miejsce i czas pracy. Oczywiście powinnaś, powinieneś szanować wyznaczone przez freelancera godziny, jednak łatwiej dogadać się z taką osobą, gdy potrzebne jest coś na wczoraj, zwłaszcza gdy macie dobre relacje poparte wcześniejszą, długą, owocną współpracą. Takie rozwiązanie sprawdzi się również, gdy prowadzisz firmę o zasięgu globalnym, gdy różnice czasowe mogą stanowić niemałe wyzwanie. Freelancerzy są pod tym względem bardziej elastyczni i gdy wymaga tego sytuacja, potrafią dopasować godziny swojej pracy do Twoich potrzeb. Punkt czwarty. Kontrola pracy. Jeśli jesteś typem osoby, która lubi mieć wszystko pod kontrolą, współpraca z freelancerem może nie być najlepszą dla Ciebie opcją. Wtedy lepiej zatrudnić kogoś na etat, czy nawet pół, bo taką osobę możesz mieć w biurze na oku. Niewątpliwie w tej sytuacji łatwiej jest monitorować postępy prac, zapewnić zgodność z firmowymi standardami i procedurami oraz reagować na problemy. Jeśli jednak nie musisz ciągle trzymać ręki na pulsie, freelancer sprawdzi się doskonale. Oczywiście nie może być tak, że freelancer po podpisaniu umowy znika, nie mówiąc kiedy wróci z wynikami pracy, zwłaszcza przy dłuższych, bardziej złożonych projektach. Komunikacja to podstawa dobrej współpracy, więc jeśli trafisz na osobę, która milczy przez długi czas i musisz dopominać się o informacje, raczej nie wróży to dobrze na przyszłość. Dlatego mój proces projektowy zakłada ścisłą komunikację na każdym etapie projektu. Opisuję możliwie szczegółowo każdy krok, żebyś wiedziała czy wiedział, co czeka Cię w najbliższym lub dalszym czasie. Jest to szczególnie ważne, gdy projekt jest częścią większej strategii oraz gdy wymaga dostarczenia przez Ciebie potrzebnych materiałów, np. tekstów do strony internetowej. Świadomość, ile czasu zajmują poszczególne etapy, pomagają obu stronom zorganizować się tak, by projekt przebiegł sprawnie i bez zbędnych opóźnień. Punkt piąty. Stabilność. W tym aspekcie wygrywa zatrudnienie kogoś na etat. Podpisujecie umowę, a ty masz pracownika pod ręką i nie musisz za każdym razem szukać kolejnej osoby. Ale z doświadczenia wiem, że freelancer również może być taką osobą pod ręką. W pierwszym odcinku podcastu wspominam Bartka, klienta, z którym współpracuję od samego początku mojej przygody z freelancem, czyli już ponad 15 lat. To dłużej niż niektórzy pracują na etacie. Takich klientów mam zresztą kilku. Jaki jest przepis na tak długą współpracę bez etatu? Po pierwsze, jesteśmy wobec siebie w porządku.
Ja dostarczam zamówione projekty w terminie i w najwyższej jakości, czasem z bonusami, a klienci nie znikają na długi czas, szanują ustalone przeze mnie granice i nie zalegają z płatnościami. Takie relacje oparte są na zaufaniu, szacunku i zrozumieniu z obu stron. Zaryzykowałabym stwierdzenie, że są one lepsze niż na etacie, bo jestem dla swoich klientów raczej współpracownikiem, a nie podwładnym. Punkt szósty. Zaangażowanie. Teoria mówi, że osoba zatrudniona na etacie jest bardziej zaangażowana w pracę, bo ma świadomość, że od jej działań zależy istnienie miejsca pracy. Jak mówi przysłowie, jedzie na tym samym wózku, więc powinno mu zależeć. Jaka jest rzeczywistość w wielu firmach? Wszyscy wiemy. Drugie przysłowie mówi, czy się stoi, czy się leży, wypłata się należy. A jak jest z freelancerem? Zaangażowanie u takiego podwykonawcy rzeczywiście może być zmienne w zależności od projektu. Jeśli freelancer łapie wszystkie możliwe zlecenia, niektóre z nich mogą nie pasować do jego zainteresowań, przez co wykona projekt po łebkach. Uwierz mi, wiem co mówię. Wykrzesanie z siebie kreatywności i błyskotliwych pomysłów, gdy temat nie leży, jest bardzo trudne. Projekt rodzi się w bólach i przeciąga się bez końca. Co zatem możesz zrobić, by tego uniknąć? Szukać freelancerów z portfolio, w którym są już projekty podobne do Twojego. Jeśli chcesz zlecić materiały do swojej nowej restauracji, poszukaj freelancera, który specjalizuje się w branży gastro, na przykład mnie. Lub chociaż wykonał kilka takich projektów, a ich jakość nie budzi Twoich zastrzeżeń. Masz wtedy większą pewność, że freelancer po prostu lubi to, co robi, a jego entuzjazm zaowocuje świetnie wykonanym zleceniem. I co? Nadal zastanawiasz się, czy warto nawiązać taką współpracę? Jeśli nie zatrudniasz jeszcze freelancera, tracisz świeże spojrzenie i nową perspektywę, którą freelancer może wprowadzić do Twojego zespołu. Freelancerzy pracują dla różnych branż i klientów, co sprawia, że ich spojrzenie na projekt jest bardziej elastyczne i innowacyjne. Zatrudnienie freelancera może również sprawić, że będziesz bardziej konkurencyjna, konkurencyjny, bo nie musisz tracić czasu na długotrwałe procedury towarzyszące zatrudnieniu kogoś na etat. Oczywiście decyzja, czy zatrudnić freelancera, powinna zależeć od Twoich potrzeb i budżetu. Ważne jest, abyś przed podjęciem dokładnie przeanalizowała, przeanalizował wszystkie aspekty obu rozwiązań i wybrała lub wybrał najlepszą dla siebie w tym momencie. Mam jednak nadzieję, że po przesłuchaniu tego odcinka zatrudnienie freelancera nie będzie już czymś dziwnym, strasznym i niepewnym. Jeśli szukasz grafika i nie boisz się podjąć współpracy z freelancerem, zapraszam do kontaktu. Napisz do mnie na adres sylwia@creojungle.pl i opowiedz mi o swoich potrzebach graficznych. Razem ustalimy, jak mogę Ci pomóc.
W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie wartościowy. Zapraszam Cię do śledzenia tego podcastu. Zasubskrybuj mój kanał, by nic Cię nie ominęło. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawisz mi kilka gwiazdek. Dzięki temu treści, które tworzę, dotrą do większej ilości osób. Do usłyszenia w następnym odcinku.